Fleszuję shorta, uważaj Dominik. No nie, nie!
Kurwa, to miał być flash, a nie nade!
No bo myślałem, że się nie będziesz tam szedł. <laughs> Chuj, kurwa.
Ale muszę ci tylko dokończyć i rozjebało mnie chyba, jak Ziobro powiedział, że mają przełom w sprawie Pandora Gate. Ja jestem się ciekawy, czy będzie pierdolił. On mówi tak. Odkryliśmy dzisiaj, że Buxton, Boxdel i <laughs> Masny Ben to jedna osoba. <laughs> Rozjebało mnie to.
On tak powiedział?
No nie widziałeś tego?
Nie widziałem.
Kurwa, co?
Zaraz ci to znajdę.
Weź pod link tu na
No, muszę to znaleźć.
Dobrze, że nie powiedział jeszcze, dobrze, że jeszcze nie powiedział, że wiedzą, kim jest Identity.
Bo...
O kurwa.
No i ja wie to, jak ja to przeczytałem, <laughs> myślałem, że się popłaczę, stary.
O kurwa.
Naprawdę, myślałem, że się poryczę ze śmiechu, jak to przeczytałem.
Ej, dobra, dobra, dobra.
Ej, poczekajcie chwilę. Trzy dedy.
Jak zginę za czerwoną, to nie wiem, Wave jest pedałem. O. Nie jest? Kurwa.
Jestem.
Zamknij mordę, trzcina.
<laughs> Ale to akurat wasze matki ode mnie wychodzą.
<laughs> Daj, Damian.
Jest taka.
To jak jest 3 na 1, ja myślałem, że on będzie kitrał, kurwa, nie sądziłem, że on będzie podchodził. <laughs>
Nie myśl, bo ci nie wychodzi ewidentnie.
Weź, kurwa, przestań się szczekać, bo zaraz psem na jednym posłaniu będziesz spał.
A myślisz, że 3 na 2?
<laughs> Kurwa, cię za łańcuch przyczepię do...
Przeliczyłeś się, kolego.
A ty z dwoma psami.
<laughs> O masz.
Uuu.
A ty z psami to jesteś w dobrych relacjach.
Z psami z jednej miski wpierdalasz, cicho.
Dobra, na komendzie tam makowca wpierdalałeś ostatnio z komendantem.
<laughs> Ale tak to do mnie nie mów.
Pierdalam to ja ci twojej stary ga.
<laughs>
Aha.
<laughs> Rozjebany.
Chyba ma akurat chuja
Chyba mojego kurwa w ustach.
do gadania.
O, a mówię ciągle. <laughs> Kurwa, sorry.
A ty streamujesz? Ilu masz widzów? Kto cię ogląda?
Twoja matka.
Twoja stara, no.
<laughs>
Bez kitu, twoja stara.
Nie chwaliła się.
No bo kurwa zajęta oglądaniem.
<laughs>
<laughs>
Też bym się nie chwalił, wstyd by mi było.
Kurwa, trzcina, twój rocznik wbiłem z damage'a, zobacz.
Czekaj.
<laughs>
Który to się odezwał?
<laughs>
2006? No tak, w sumie to są moje czasy świetności. Jestem.
<laughs>
Za kurwa mnie przyniosła, zaraz ją rozje. Ktoś patrzył na mojego powa?
Nie.
No jak w sufit patrzyłeś?
Obawiam się, że każdy macie w piździe.
No, twoja matka dosłownie.
Twoja matka ma mnie w piździe. Ma mnie w piździe.
No, jestem w niej.
Ma mnie w piździe. A, o to chodziło. Ej, to dobre, dobre.
Zakręt. Biało mam.
Tak, a ja mam twoją w dupie.
Boksy, boksy.
<laughs> No fajnie, że cię ładuje.
<laughs>
Pałac.
Mother. Szczerze, well play.
No bardzo, no.
Dobrze chyba poszłeś.
Ale tak totalnie z serducha?
Z dupy. <laughs> Teraz czemu ty grasz? A,
O, to tam.
<laughs>
<laughs>
Flashuję. Białą.
Inferno jest easy na tym w CS2.
Ty jesteś easy, kurwa, po jednym drinku.
Bez drinka jestem easy, wystarczy mi.
A propos easy, to ja wczoraj kurwa tą imprezę robiłem, nie? I zaprosiłem swoją znajomą, gdzie ten...
I nikt nie przyszedł, no.
I nie przyszła. <laughs>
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 Wavik sam siedział i YouTube oglądał, no nie? I mówi, kiedy Konopski film na mnie wypuści.
Ten.
Pandora Gate, kurwa, oglądał, nie, chłopak?
I kilku... Przyszły tak.
Mówi, ale jest balanga.
Kilku influencerów przyszło i wszyscy
Na
I on tylko
ruchali.
I wszyscy ruchali, oj.
imprezie była...
wrzucał co pół godziny film tego zdjęcie na grupę, że pije piwo.
Dobra, piździe was.
Mogliście powiedzieć, że wejdziecie.
Ty kurwa minimapy śmieciu nie masz. <laughs>
<laughs>
Mam tylko mini Majka.
Masz mini fiuta, kurwa.
I to w buzi, kurwa, w tym momencie.
No właśnie, bo Wave przyszedł do mnie.
<laughs> Żebyś wykonał swoją powinność.
Poczekaj, przełknę tylko.
Mini Mike nie był zamieszany.
Bo... Tak.
<laughs>
Wardęga ładnie dojebał, nie?
Co ty piszesz w ogóle?
<laughs>
On właśnie był <laughs> zamieszany, kurwa, tylko z drugiej strony.
Zamieszali to w nim.
Tego lepiej nie szotujmy.
Tak na...
Lepiej nie.
Ej, Damian.
Tak, Dominik?
Wiesz, że te 4 fragi zrobiłeś po moich 4 asystach?
<laughs>
<laughs> Co mówiłeś?
Co? Że zrobiłeś asyst, co bocie jebany.
Gówno. Lol, lol. Serio? Bez kitu? A i co? No?
Ty.
Ostatnia, tak?
Tak.
Twój rocznik mam, Damian, z obrażeń.
Skurwysynu jebany. <laughs> A ja rocznik twojej starej, czujesz to?
A to Malegię.
Ej, Wavik.
Torres Malegię, no.
Ej, siedząc z Damianem i Wave'em, ja czuję, że IQ mi spada do kurwa poziomu pantofelka.
Pozioma.
Pozioma.
No właśnie o tym mówię.
A mi do pionowa. <laughs>
<laughs>